Pochwalony Jezus Chrystus. Oczy do góry i zachęcam, żebyśmy serce całe wznieśli, bo ten dzień jest od Boga. Chcemy iść za Nim. Duchu Święty, uczyń nas Twoimi uczniami. Dzisiaj słyszymy o owocach, które przynosimy. Jezus mówi tak. Czy zbiera się winogrona z ciernia albo z ostu figi? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Jakie owoce przynosimy, jakim jesteśmy drzewem? Jak mamy jabłoń, to przynosi jabłka, daje takie owoce. Może być czas trudny, może być czas suszy, braku słońca, wichury, połamanych drzew. Będą mniejsze owoce, może mniejsze te jabłka, może będzie tak, że będzie ich mniej na drzewie albo trochę schorowane, ale jabłoń daje jabłka. Człowiek, który jest w Bogu, nawet jeśli ma trudny czas, nawet jeśli jest mniej owoców, nawet jeśli jest bardzo trudno i, i się wszystkie gałęzie połamały, jakieś jedno jabłuszko zwiastuje, że tam będą te owoce i jabłoń daje jabłka. Natomiast oset nie daje takich owoców. Jakie ja przynoszę owoce? Jak owocuje moje życie? Dzisiaj Jezus chce, żebyśmy się o to zapytali. Jak to widzimy? Czy jesteśmy ludźmi, którzy prowadzą do dobra, czy je gdzieś ograniczają i hamują? Mówiąc o złych owocach, Pan Jezus pokazuje faryzeuszów. Pokazuje tych, którzy budują ciągle nowe i nowe prawo, nowe i nowe zakazy, nowe i nowe, tobie nie wolno, tobie też nie wolno, ty też nie możesz i tam też nie wolno. Albo to musisz, ty tu musisz i tam musisz. Ciągłe nakazy. To budowanie jako baza działania to jest to prawne, możesz, nie możesz. Wykluczanie i zakazywanie to jest cecha złych owoców, złego owocowania. To nie są owoce miłości i to prowadzi do ukrzyżowania, do śmierci Chrystusa. Właśnie te nowe i nowe interpretacje jeszcze stworzonych przez siebie przepisów. Gdzie ja jestem, jakie mam serce, jaką mam tendencję, jak się poruszam. Mówię tu herezja, tu herezja, czy mówię raczej tu działanie Boże i tu działanie Boże. Jakie jest moje serce? Pan Jezus dzisiaj pokazuje, że On jest dobrym drzewem. I jeżeli w nas rośnie, to przynosi to dobre owoce. Proś o to, żebyśmy byli w Bogu, żeby nasze korzenie w Nim były i żebyśmy byli tego gatunku Bożego, gatunku, który przynosi dobre owoce.
I na to wam błogosławię, na owocowanie waszego życia, dobre owocowanie. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Miejcie piękny dzień w Bogu. Niech ta środa po prostu rozkwita, żebyśmy przypominali Chrystusa. I zapraszam was teraz do modlitwy razem z Mocnymi w Duchu, tym teledyskiem, który tutaj jest poniżej. Niech to nas prowadzi dalej do uśmiechniętego serca. Wszystkiego dobrego.